Pierwszego czerwca zespół szkół w Prusicach zamienił się w krainę dzieci. Z okazji ich święta mogły za darmo skorzystać z wielu atrakcji.
Zjeżdżałem na zamku, y, skakałem na bungee, no i poszłem do zamku z kulkami i jeździłem karuzelą, no i ten, ciupcią. Y, Dzisiejsze wydarzenie podoba mi się, że jest fajne. No, no bo dzisiaj Dzień Dziecka.
W komnacie czarownic najmłodsi mogli posłuchać bajek, a na stoisku Straży Miejskiej dowiedzieć się o bezpieczeństwie i wygrać nagrody w konkursie na maskotkę tej formacji. Nagrody wręczał burmistrz Igor Bandrowicz. Było również malowanie twarzy, lepienie figurek z masy solnej, wyrabianie biżuterii, a także poczęstunek, wata cukrowa, popcorn i kiełbasa. Na Orliku miał miejsce również turniej piłkarski, który wygrała drużyna Marcepanki w kategorii szkół podstawowych oraz Goryle we mgle w kategorii Open. A co o Dniu Dziecka sądzą najmłodsi?
Tak, bardzo mi się podobało, y, jest super i częściej powinny się odbywać takie o, okazje.